Siema, witajcie w kolejnym filmiku. Słuchajcie, na początku chcę wam podziękować za ponad pięćset łapek w górę pod ostatnim filmem. Słuchajcie, lecimy z kolejnym wyzwaniem. Tym razem zaczynamy od pięciuset łapek w górę i wbija kolejny filmik. A dzisiaj sobie ogarniemy wodę dla królików, bo znowu temperatura spadła na minus. Znowu sypie śnieg. Ogarniemy sobie transporter, przygotujemy sobie go na wystawę do Niemiec i ogarniemy sobie trochę króliczarnię. Zrobimy troszeczkę miejsca. Także idziemy do pomieszczenia, bo pizga. Ok, jesteśmy teraz tak jakby w kotłowni. Ogólnie wygląda to tak, że tutaj widzicie wszystkie poidła z, z klatek. Tata mi je wszystkie pozdejmował i tutaj jest dosyć wysoka temperatura. Te poidła się rozmra- rozmrażają. E, tutaj mamy dostęp do wody, także zaraz sobie będziemy robili e, wodę dla królików. Dzisiaj poleci sobie e, witamina Vital Amino. Ale zimno. <laughs> I właśnie tak to pomieszczenie sobie będziemy ogarniali. Pomieszczenie już pewnie bardzo dobrze znacie. Posprzątamy tutaj sobie wszystko na szybko. Ogarniemy to, co jest potrzebne, to, co jest niepotrzebne i... I, i, i woda jest. Konewka jest. Jest tu coś w ogóle? Coś tu jest. To, o kurde, wylejemy to i damy nowe. A nie, jeszcze nie. Castorexs, czekaj. Jest. W ogóle patrzcie. Nie wiem, czy będzie widać. Ale fajna, co? Taka duża dosyć. Fajna, fajna. I jeszcze czapka od Piasta, także <laughs> z wystawy, fajnie. Dobra, yy, jest to, jest to i lecimy. Ok, witaminy już są. Lejemy wodę. Patrzcie, jak się pieni. To mnie trochę denerwuje, ale no trudno. Fuck! Ja pierdzielę, nie ta... Źle zakręciłem. Dobra, zaczynamy sobie od Wiedni. Miska oczywiście gdzie? No, gdzie może być miska? W słomie. Czysta jest czysta. Okej. Lewą ręką to o, ciężko, ale dam radę chyba, co nie?
No będziesz pił czy nie? Ja ci wody daję. No nie wylewaj tylko, okej? Mistrzu, pijesz, piję. Zamknięte. Co ci się pić nie chce? Są i moje maluchy, znaczy maluchy, kurde maluchy. Takie maluchy, że wiecie. Jakby ktoś się pytał, to prawdopodobnie w Niemczech będę kupował samca wiedeńskiego białego, ale zobaczymy, czy coś mi się spodoba. Ogólnie będzie cała relacja z wystawy, także spokojnie, o to się nie musicie martwić. Będzie cała wystawa e, nagrana. Zrobimy może dwa filmiki. Jeden filmik to będzie vlog, a drugi filmik to będzie ogólnie e, tak jak z Wielunia, czyli e, prezentacja wystawy. Zobaczymy, czy nam się uda coś nagrać, czy nie. A czy na pewno o vloga, o vloga się nie musicie bać, ale bardziej bym się zastanowił nad filmem z prezentacji, bo raz, że nie wiem, czy mi starczy czasu, a dwa to nie wiem, czy będzie sobie można tak po prostu nagrywać, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O, już są te pyszczki mokre. Kichnęło ci się, ta? Za szybko pijesz. Za, szy- za szybko pijesz, mistrzu. Dobra, zamykamy, tutaj zaraz damy. Jak ten wypije, to tamtemu damy. I jest teraz samiczka wiedeńska. Ogólnie nie będę nagrywał ze wszystkich królików, jak daję wody, bo trochę by długi film wyszedł. A jeszcze mam w planach co innego dać na filmie. Hej, koleżanko, dałem ci wody. Ogólnie ta samiczka jest dopuszczona do samca. Na tej samiczce mi chyba najbardziej zależało, jeżeli chodzi o dopuszczenie, bo naprawdę jest świetnej budowy. I zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie z tego zakotu, czy nie. Mam nadzieję, że wyjdzie. Byłbym bardzo zadowolony. Piję sobie, witaminy wchodzą. Ogólnie polecam miski, które są przykręcane. Tu jest taki motylek. One są przykręcane z drugiej strony. I króliki praktycznie, no... Chyba że królik by wyrwał siatkę, ale ogólnie królik nie ma możliwości zdjęcia samego zaczepu. No co innego z miską, tak? Bo miska to złapie zębami i może wywalić, tak? Ale ogólnie moim zdaniem te przykręcane są najlepsze.
Ogólnie jeżeli chodzi o samiczkę karzełka barana szarego, to oczywiście będę ją kupował, ale na pewno nie w Niemczech, już to postanowiłem, bo w Niemczech ogólnie jest wystawa samych samców, ale też jest yy, chyba landowa wystawa, tak to się chyba nazywa właśnie, gdzie będą też samiczki, ale ja już postanowiłem, że samiczki nie kupuję, jadę konkretnie po samca wiedeńskiego białego, a samiczkę sobie kupimy prawdopodobnie na albo w Lublinie, jeżeli tylko będą, a jeżeli nie w Lublinie, to zadzwonię do hodowcy i albo pojedziemy do hodowcy, albo kupimy na jakiejś innej wystawie. Dobra, zbieram się do pomieszczenia, króliki wodę już mają, także lecimy robić kolejne rzeczy. Dobra, jak zawsze na początku leci coś do dezynfekcji, tym razem leci Lubisan. Trochę sypniemy. Hmm, jakby to sypnąć tak, a będzie najlepiej. Weźmy, a dobra, jeszcze to sobie weźmiemy. Tu i słoma. Żeby już być przygotowany na ten wyjazd, żeby tylko transporter sobie spakować do auta i w drogę. No, okej. Okay. Damy trochę tej słomy, żeby miał w czym siedzieć, jeżeli w ogóle kupimy królika. Ale jestem pozytywnie nastawiony w każdym razie, żeby coś kupić, żeby coś przywieźć. Dobra, zamykamy. Pięknie, ładnie przygotowane, czyste, zdezynfekowane, gotowe na podróż i ogarniamy pomieszczenie szybko i lecimy montować, żeby jeszcze filmik dzisiaj wbił na kanał.
Okej. Pomieszczenie w miarę ogarnięte, wiadomo, nie będziemy tutaj robili żadnych salonów. E, cała słoma, co leżała razem z sianem, porozwalana na e, podłodze, została tutaj zmieciona <clears throat> i prawdopodobnie pójdzie dla kur. Wszystkie te pasze, te wszystkie witaminy przenieśliśmy sobie tutaj na to miejsce. Tutaj jest siano, wózek. To wszystko sobie stoi na inkubatorze, także w miarę trochę się miejsca zrobiło. Trochę moim zdaniem lepiej to wygląda. I także zrobiliśmy to, co powinniśmy. Króliki ogarnięte, transporter ogarnięty, pomieszczenie ogarnięte. Ja lecę montować filmik. Widzimy się teraz naj, najbliżej na streamie i na relacji z Niemiec, także jeżeli filmik wam się spodobał, dajcie łapkę w górę. Jeżeli macie pytania, zadawajcie w komentarzach. Piąteczka, cześć!
Never to be seen again.